Siemano. Właśnie jedziemy do 4Ride'a po zamówione przeze mnie rękawice na rowerku. Wrocław, 4Ride Wrocław. Zamówione rękawice Shimy. Takie do jazdy jesienno-wiosenno-zimowej. O, Fazerek! No właśnie do takiej jazdy, bo te co mam rękawice są do bani, są przewiewne, jest cholernie w nich zimno. A do tego będę miał jeszcze rękawice, które się przydadzą i na rower, i na motocykl, i na narty, bo są zimowe, podobno nieprzemakalne, więc będziemy testować. No to jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Tu wam zaraz coś pokażę. Widzicie ten korek? Bardzo często samochody robiły na cwaniaka, zjeżdżały tu i jechały do samego końca. No, mijały koreczek, tak jak ja teraz to robię. No i trochę się zdziwili, ponieważ na końcu spotkało ich to. Proszę. Nie ma wyjazdu. A zawsze tu był. Więc zaliczyli zdziwko. Dobra, jedziemy dalej. Droga całkiem długa, więc sporą część korku omijali. A generalnie to jest trasa tu dla działkowiczów. Tu macie parking. Oni się zatrzymywali. No i mogli śmiało sobie iść na działkę, tak? Ale się wszyscy wycwanili. No i część jeździła trasą okrężną. Wieża ciśnień, korki. Idziemy dalej, jeszcze trochę. Pomału dojeżdżamy, to jest ta ulica tutaj. Musimy przechodzić na drugą stronę niestety, bo to jest po drugiej stronie.
A to jest gdzieś tam. Czemu jadę na rowerze? Bo w tych korkach, które żeście widzieli, to straciłbym zdychę na same paliwo. Jechałbym nie 20 minut tyle co na rowerze, tylko z godzinę. I byłoby mniej zabawy. Dobra, za 2 minuty wchodzimy do sklepu. No, to rower żeśmy dopięli. I myślę, że możemy iść do naszego sklepu. Dobra, leziemy. Dobra. Wyszliśmy sobie ze sklepu. Jednak nie wziąłem Shimy. Wziąłem Heldy. Heldy ocieplane, skórzane. Droższe tylko o 20 czy tam 30 zł. Ale warto. W końcu Held to Held. Spasowane, skórzane z ociepliną. Nieprzemakalne, więc w jakiś tam stopniu dadzą radę. Zaraz je wyciągnę po drodze i sobie zobaczymy. Dobra, wiecie co? Zrobimy tak. Nie ma sensu, żebym teraz je wyciągał, gdzieś ciemno jest. Obejrzymy rękawice w domu i będziemy je testowali, jeżdżąc po prostu do pracy. Dobra. Jednak postanowiłem przetestować. Tak wyglądają skórzane Heldy. Held Touring. I wracamy w nich do domu. Rękawice przetestowane. Bardzo dobrze się sprawdziły. Wypróbowałem je póki co tylko na rowerze. Wracając ze sklepu. Trochę popadał deszcz, trochę było zimno. Dały radę. Nie wiem, jak sprawdzą się na motocyklu, w końcu to będzie większa prędkość. No ale w takim zimnie też nie jeżdżę. Held. Miałem kupić Shimę. Takie zdjęcie jest właśnie. Natomiast w sklepie powiedzieli, że jednak ona nie jest nieprzemakalna. Membranę ma tylko ta Shima tekstylna, ta skórzana nie ma. Tu dołożyłem 3 dychy więcej i mam Helda. Normalne, porządne, skórzane. Mają wyściółkę, ocieplinę taką. Tak więc ciepło jest. Porządne szyte rzepy. Tak więc będzie się trzymać. Długie. Można spiąć ze sobą. Jak gdzieś się idzie, to żeby ich nie zgubić. O.
Normalne napa. Ja mam elki, miękki protektor, niczym nie przeszkadza. Jedyne, czego w Heldzie nienawidzę, ale i kocham, jest wycieraczka. Tu mamy wycieraczkę. Nie wiem, czy to będzie, czy coś widać. Jest widać. Jest wycieraczka. Ona jest, za co uwielbiam. Pada deszcz, zdarzyło mi się parę razy. W poprzednich modelach mam też wycieraczkę. Jest rewelacją, kiedy pada deszcz, szybka jest zalana, trzeba ją przetrzeć i to, wierzcie mi, spełnia swoje zadanie. Natomiast jak są nowe rękawice, to problem jest tym, że jednak ta guma powoduje trudność w zginaniu. Natomiast z czasem się to wyrabia. Jeżeli to przebolejecie, wyrabia się i spełnia swoje zadanie rewelacyjnie. Co mamy tutaj? Miękkie protektory palców i mamy tutaj taką osłonkę. Nie wiem, czy to można nazwać jakimś protektorem, bardziej jakiś taki po prostu bajer. Co mogę powiedzieć? Skórzane, szczerze powiedziawszy, ciepło w nich było. Można używać je nawet na co dzień. Nikt się nie rozpozna, że to są motocyklowe. Skórka, cieplutkie. Ja będę ich używał na rowerze teraz, jeżdżąc do pracy. Więc myślę, że bardziej się przetestuję, bo teraz test miałem tylko jadąc ze sklepu, a nie taki prawdziwy na motorze. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, kiedy pogoda się w miarę zrobi taka na wyjście. <clears throat> Bo no niestety jazda w zwykłych rękawicach motocyklowych no, jest problematyczna. Jeżeli nie masz grzanych manetek, które i tak będą tylko grzały ci tą część, jak trzymasz, to jednak tutaj będzie zawiewało. Jak nie masz ochraniaczy handbarów, tak? Jak nie masz handbarów na kierownicy, które ochronią ci przed wiatrem, no to można powiedzieć, że jesteś w tyłku i ręce odpadną. Wiem, bo tak miałem, jadąc na Hel, ulewa mnie złapała, rękawice przemokły i niestety było tak cholernie zimno, że myślałem, że mi ręce odpadną. Po prostu nie miałem siły trzymać kierownicy. Dlatego też wziąłem te, zawsze można sobie awaryjnie je wrzucić do sakwy, do kufra i w razie deszczu jakiegoś można zamienić. One nie mają żadnej membrany, natomiast nie mają też żadnych wywieczników, więc przypuszczam, że jak się zaimpregnuje, radzili właśnie zaimpregnować impregnatem do skóry, woskiem. Woskiem bym się nie bawił.
Ale są impregnaty do skór. W sklepach górskich można kupić spokojnie. Tak więc mówię, pogoda będzie, przetestuję się na motocyklu. Na pewno na majówkę też gdzieś wyskoczę. Poranki są zimne, więc jazda w takich rękawicach jest jak najbardziej na plus. Całkiem wygodne, dopasowane. W końcu to jest Held. Nie żałuję. Nie żałuję, że nie wziąłem Shimy, chociaż bardzo się nakręciłem na nią. Ale wiecie co? Powiem tak. O, ta jest otwarta. Jak zakładałem Shimę, to tu nie miałem tak spasowane. Tu są fajnie spasowane rękawice w tym miejscu, a tam jednak bardziej mi to odstawało. Tutaj jest naprawdę rewelka. Widać, że rękawice były testowane przez kogoś, w sensie tekst testowane, przymierzane w sklepie, ponieważ prawą miałem bardziej już rozciągniętą, ale to kwestia wyjeżdżenia przez siebie i dopasowania drugiej rękawicy. Tak jak mówię, to jest wkurzające na początku, dopóki się nie wygniecie. To jest jeszcze nic. W tych poprzednich rękawicach mam tutaj jeszcze gumowe wstawki. I to dopiero mnie szlag trafiał, ponieważ tu miałem kłykcie poobcierane i trzeba było to jakoś przeboleć, przejeździć. Natomiast rękawice rewelacyjne, zrobię reckę następnym razem, a póki co polecam. Bardzo dobre rękawice.